Myślisz, że twój broker jest darmowy? Śmieszne. Za każdym razem, gdy klikasz kup, ktoś po cichu kradnie ci pieniądze. Prosto z kieszeni. Dziś pokażę ci, gdzie ukryta jest ta niewidzialna opłata i jak przez nią tracisz setki, a nawet tysiące złotych rocznie. Zaczynamy! Cześć, tu Inteligentne Handlowanie. Witam w A B C Inwestowania. Wszyscy kochamy hasło zero procent. zero procent prowizji. Brokerzy tacy jak X T B zrewolucjonowali rynek, dając nam darmowy dostęp do giełdy, ale musisz zrozumieć jedną brutalną prawdę. W tym modelu biznesowym ty nie jesteś klientem, jesteś towarem. Twój darmowy broker zarabia pieniądze, sprzedając twoje zlecenie kupna lub sprzedaży hurtownikom, czyli tak zwanym animatorom rynku. A oni w zamian za ten przywilej dają ci odrobinę gorszą cenę niż mógłbyś dostać na prawdziwej giełdzie. Ta mała różnica to ich zysk i twój ukryty koszt. Jak to dokładnie działa? Poprzez spread. Spread to po prostu różnica między ceną, po której możesz coś kupić, ceną ask, a ceną, po której możesz to sprzedać, ceną bid. Wyobraź sobie jak to jak w kantorze. Ta różnica to koszt każdej transakcji, kiedy handlujesz poza głównymi godzinami na mało płynnych rynkach. Animatorzy rynku celowo poszerzają ten spread. Dlaczego? Bo jest większe ryzyko, więc rekompensują je sobie twoim kosztem. To właśnie ten poszerzony spread jest ceną, którą płacisz za darmowy handel. Wielu z nas korzysta z X T B. To świetny polski broker z ofertą zero procent prowizji na akcje. Idealny do handlu na WIG dwadzieścia w ciągu dnia. Ale tu kryje się pułapka, w którą wpada tysiące osób. Jest godzina dziesiąta rano w Polsce, masz chwilę, pijesz kawę i postanawiasz kupić akcję Tesli. Wchodzisz w aplikację, klikasz kup i właśnie popełniłeś kosztowny błąd. Dlaczego? Bo o dziesiątej rano w Polsce giełda w Nowym Jorku jeszcze jest zamknięta, ona śpi. Główny rynek dla akcji Tesli jest zamknięty. Handel odbywa się na rynkach pochodnych, gdzie płynność jest minimalna. Animator rynku, widząc twoje zlecenie, wystawia ci cenę z gigantycznym spreadem, sięgającym jednego, a nawet dwóch procent.
Zróbmy prostą matematykę. Inwestujesz dziesięć tysięcy złotych. Spread jeden procent to sto złotych straty na starcie. sto złotych, które po prostu znika. A teraz wyobraź sobie, że to samo zlecenie składasz o piętnastej trzydzieści, gdy Wall Street już działa. Płynność jest ogromna. Spread jest wtedy minimalny. Może wynosić nawet zero przecinek zero jeden procent. Twój koszt zamiast stu złotych może to być zaledwie złotówka. Ta sama akcja, ten sam broker, różnica w koszcie stukrotna. To prowadzi nas do ważnego pytania. Czy darmowy zawsze znaczy najlepszy? Brokerzy jak X T B czy Revolut oferują model zero prowizji. Płacisz głównie w spreadzie. To świetne rozwiązanie dla długoterminowych inwestorów na płynnych rynkach w godzinach handlu. Z drugiej strony mamy brokerów pro, jak Interactive Brokers. Tam płacisz niewielką, stałą prowizję za transakcję, na przykład jednego dolara, ale w zamian dostajesz dostęp do bezpośredniego, głębokiego rynku i najwęższych możliwych spreadów. Wniosek? Czasem warto zapłacić małą prowizję, żeby nie być po cichu okradanym na szerokim spreadzie. Wybór zależy oczywiście do Twojego stylu handlu. Jak więc bronić się przed pułapką kosztów, niezależnie od brokera? Stosuj dwie proste zasady. Zasada numer jeden. Szanuj zegar. Handluj akcjami tylko wtedy, gdy ich macierzysta giełda jest otwarta. Akcje Polski między dziewiątą a siedemnastą, akcje amerykańskie między piętnastą trzydzieści a dwudziestą drugą. Czasu polskiego oczywiście. Koniec, kropka. Zasada numer dwa. Używaj zleceń z limitem. Zlecenie rynkowe to zgoda na każdą cenę. Zlecenie z limitem ceny, limit order, to twoja tarcza. Mówisz brokerowi, chcę kupić tę akcję, ale nie drożej niż po tej cenie. To chroni cię przed poślizgiem i szerokim spreadem, zwłaszcza na otwarciu sesji. Podsumujmy. Po pierwsze, handel zero prowizji nie jest darmowy. Płacisz w ukrytym spreadzie. Po drugie, ten koszt jest największy, gdy handlujesz akcjami poza godzinami otwarcia i głównej giełdy. I po trzecie, najważniejsze, handluj tylko w odpowiednich godzinach i używaj zlecenia z limitem, aby chronić swój kapitał, jeśli pasuje to do twojej strategii oczywiście. Teraz już wiesz, jak działa darmowy handel i jak unikać jego pułapek.
Czy sprawdziłeś kiedyś, jak szeroki jest spread u Twojego brokera na akcjach z U S A o dziesiątej rano? Zrób to i podziel się wynikiem w komentarzu poniżej. A teraz zadanie dla Ciebie. Zaloguj się na swoje konto i sprawdź, jak ustawia się zlecenie z limitem ceny. To kluczowa umiejętność. Jeśli chcesz więcej takich porad, które chronią Twoje pieniądze, zasubskrybuj kanał Inteligentne Handlowanie i kliknij dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych odcinków. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
I pamiętajcie, inteligentne handlowanie to podstawa. Dziękuję za oglądanie.